Siemka wszystkim. Dolny Śląsk, Marcin MB, Prochowice. Kościół nieczynny. Nie wiem, czy tam można wejść. Dobry. Tam można wejść do tego kościoła? Nie.
Do tego nie.
Nie.
Zamknięty już, ho, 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 ile lat.
No i co, robią coś? Nic nie robią.
Nie.
A tu do tego zamku czy pałacu idzie wejść też, nie?
Do zamku tak, nieraz robią, pracują, ale...
Aha. Dziś jest niedziela, nie?
Mhm.
Dobra, idziemy. Zejście jest to. Takie klimaty. To Kaczawa chyba jest. Ta rzeka. Bo tam coś pisało, że Kaczawa chyba.
Andrzejku, tak?
Nad Kaczawą, to Kaczawa jest. A pałac jest początki XIV wieku. Idziemy zobaczyć, czy my tam wejdziemy. Robią coś tam. A tu płynie Kaczawa chyba. Kaczawa?
No patrzę właśnie. Chcę potwierdzić.
No.
Ale tu Google nie chce podpowiedzieć.
No, Marcin potwierdził, że Kaczawa, jakby nie inaczej. Patrzcie, idziemy tam. Widzicie ta wieża? Ale czy my tam wejdziemy do niego? Nie wiem. Zobaczymy co z zewnątrz. Tak mówiłem, początek XIV wiek. Ale wykończyła go wojna 30-letnia. A teraz prawdopodobnie od jakiegoś czasu jest remontowany. Ktoś się tym zajął. Brama wjazdowa. Słupki eleganckie. Teren prywatny, wstęp wzbroniony, jak zawsze. Prochowice. Krata zamknięta, możemy zapomnieć.
Chociaż jakoś dookoła może.
Dookoła możemy obejść, tylko nie po tej trawie, jedynie co tutaj chyba. Tą ścieżką. A, czekajcie, tak, bo nam się teraz...
Jeszcze pozostałości. Podejdziemy bliżej. Herr Fabian coś tam. 1581. Krata. Teren monitorowany. Dolny Śląsk. Czekajcie. Wjazd za kratę. To fajna ta brama jest.
Dobra, no fajne.
Ale niestety. Ta jakaś tablica, patrz po lewej stronie. Super. 1259. Coś tam jakaś historia po jakiemuś pisze. Dofinansowanie ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dobra, wyjeżdżamy za kraty. Marcin zwrócił uwagę na te figurki, też z daleka widziałem, patrzcie. Łby potrącane. No ale to jest starość. I węże jakieś tu są. Kurczę, zarypiaszczo. Nie wiem, czy coś przejść w koło, co? Czy...
Pójdziemy tam.
No, pójdziemy tędy. I taki motyw z tej strony. No coś tu chyba robią. Tu coś było kiedyś. Stare coś. Idziemy dalej. No, coś tu kiedyś było należące do pałacu, ale widzicie w jakim stanie. Idziemy tą alejką. W koło się przejść. O kurczę. Ale bluszcz na drzewach, patrzcie. Dzisiaj mamy 16 listopada 2025. Film chyba trochę poczeka. Aha, jeszcze na taką uwagę, nie piszcie mi, że ja wstawiam filmy z jakimś opóźnieniem, bo to jest u mnie normalne. A też nic się nie dzieje, że z opóźnieniem. A często wyruszymy w teren jesienią, bo patrzcie, jakby byliście, to byście nie zobaczyli nic za tych liści, a tak widzicie przynajmniej. Poczekamy na Marcina, czy on pójdzie tutaj, czy z drugiej strony. Wieża, tu obok jakiś budynek.
Dobra, idzie Marcin. Jest tam w oddali. Oczywiście zapraszam na kanał Marcina MB. Przejdziemy się dalej tą alejką wkoło tego pałacu. A i proszę tutaj ujęcie z tej perspektywy. Super, nie? O, tutaj mają do roboty trochę. Trochę mają do roboty.
Robione.
No właśnie. Marcin mówi, dach zrobiony. Ja zawsze mówię na filmach, dach to jest podstawa, wieża też zrobiona już. Nie przykryjecie, to macie zaraz syf w środku. I wszystko niszczeje. Patrzcie. A. Jakby były liście, to byście nic nie zobaczyli, a tak nie ma liści i widać fajnie. By my tu byli w lipcu, to nie zobaczycie takiego widoku jak teraz. Ale bluszcz tam sadzi po tych murach. Ha. Idziemy dalej. Takie ujęcie, jak widzicie. I z takiej perspektywy zza drzew pałacu. Mury na dole też takie zdrowe, nie?
No ale ja nie wiem, czy to nie było coś robione z tym, bo to coś za ładnie wygląda, nie?
No to za ładnie, to festo, kurde, umocnili. Aż czerwone. A? Idziemy dalej. I zawsze towarzyszący nam bluszcz na wyprawach. Patrzcie. Super, co?
Patrzcie, liście, tam jakieś kamole. Coś tu było pewnie. Ale klimat wam powiem. Patrzcie. Tak. I psy, nie? Zarypiaszczo. To, co lubię. To, co lubię. Dobrze, że właściciela ma ten pies. No ale już musiał się odezwać. A jeszcze takie ujęcie. I to by było na tyle, bo do środka i tak nie wejdziemy, także pozdro z tego miejsca. A my lecimy dalej. Trzymajcie się, do zasiemka, będę kończył. Zaś coś my zobaczyli, zaś coś my wam pokazali. I z tego się z Marcinem bardzo cieszymy, że możemy jeszcze to robić. Trzymajcie się. Do zaś.